Kiedy odchodzi ktoś nam bliski, serce szuka słów. Chcemy pocieszyć siebie i innych, chcemy mieć znak, że oni są już szczęśliwi. W takim bólu łatwo jednak powiedzieć coś, co nie pomaga duszy zmarłego, a nawet szkodzi. Święta Faustyna i nauka Kościoła przypominają jasno. Są rzeczy, których po śmierci bliskich lepiej nigdy nie mówić i nie robić. I są rzeczy, które realnie niosą pomoc i światło. W tym filmie usłyszysz trzy ważne przestrzegi, nigdy, oraz konkretne kroki, które warto podjąć zamiast nich. Modlitwa, msza święta, przebaczenie, ofiarowanie serca. To nie jest odcinek, żeby kogokolwiek osądzać. To jest odcinek, który ma uratować czyjąś duszę i uleczyć nasze słowa. Święta Faustyna uczyła, że miłosierdzie ma twarz bardzo konkretną. Modlitwy, uczynku i słowa wypowiedzianego w prawdzie. Zostań ze mną do końca. Zrozumiesz, czego nie mówić do zmarłych i czego nie robić w żałobie, a przede wszystkim, co zrobić, by naprawdę pomóc. Jeśli takie treści są dla ciebie ważne, zasubskrybuj kanał Głos Wiary i zostaw łapkę w górę. Dzięki temu orędzie nadziei i miłosierdzia dotrze do kolejnych osób. Święta Faustyna Kowalska, polska zakonnica żyjąca w latach tysiąc dziewięćset piątym do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego, znana jest jako apostołka Bożego Miłosierdzia. W dzienniczku zapisała wizję nieba, czyśćca i piekła oraz słowa Jezusa o miłosierdziu i modlitwie za grzeszników i zmarłych. Kościół uznał autentyczność jej świadectwa. W dwutysięcznym roku została kanonizowana. Jej przesłanie jest proste: zaufać Jezusowi, prosić o przebaczenie i pomagać duszom modlitwą, zwłaszcza koronką i mszą świętą. Gdy odchodzi ktoś kochany, serce krzyczy: daj mi znak, że żyjesz. Przyjdź we śnie, odezwij się. Ten odruch jest zrozumiały. Ale święta Faustyna i nauka Kościoła bardzo jasno mówią: nie wolno wzywać zmarłych, nie wolno z nimi rozmawiać, nie wolno prosić o znaki ani szukać kontaktu przez sny, wróżby, tabliczki, medium czy niewinne zabawy. To nie jest modlitwa, to spirytyzm, a spirytyzm zawsze otwiera drzwi na zwiedzenie. Człowiek w żałobie bywa szczególnie kruchy. Łatwo wtedy wziąć iluzję za pocieszenie. Kościół od wieków ostrzega przed tym nie dlatego, że chce nas straszyć, ale dlatego, że nas chroni. Dlaczego to jest niebezpieczne?
Bo zamiast szukać Boga, szukamy niezwykłych wrażeń. Bo zamiast zawierzyć duszę zmarłego Bożemu miłosierdziu, próbujemy sami sterować niewidzialnym światem. Bo wreszcie w przestrzeń nieposłuszeństwa wobec Boga łatwo wślizguje się zwodzenie. Miłość do zmarłego nigdy nie polega na tym, by go przyzywać. Prawdziwa miłość polega na tym, by powierzać go Bogu. Co robić zamiast? Po pierwsze, oddaj Bogu ból i tęsknotę. Powiedz spokojnie, Jezu, Ty się tym zajmij. Po drugie, módl się, tak jak uczy Kościół i jak prosiła święta Faustyna, wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Wielką pomocą jest msza święta w intencji zmarłego. Faustyna pisała, że duszom realną ulgę przynoszą modlitwy żyjących. Po trzecie, jeśli pragniesz pocieszenia, proś o nie samego Boga, a nie zmarłego. Panie, daj mi pokój serca i nadzieję. Jeśli chcesz mnie umocnić, zrób to tak, jak uznasz za dobre. To modlitwa posłuszna i bezpieczna, bo nie wymusza znaków i nie przekracza granic, które stawia nam wiara. Możesz też dodać krótki akt przebaczenia i miłości. Panie, dziękuję za całe dobro, które przez niego otrzymałem. Przebaczam to, co bolało. I proszę, zmiłuj się nad jego duszą. Takie słowa zamykają drzwi rozpaczy i otwierają serce na łaskę. Jeśli w domu znajdują się przedmioty związane z wywoływaniem duchów, amulety czy praktyki okultystyczne, usuń je i poproś kapłana o błogosławieństwo mieszkania. To konkretny gest wiary. Pamiętaj, tęsknota za bliskim jest święta, ale drogą chrześcijanina jest iść do Boga, nie do znaków. Najlepszy kontakt ze zmarłym to komunia święta, koronka do Bożego Miłosierdzia, różaniec i cicha, wytrwała miłość, która modli się za jego duszę. To naprawdę pomaga. W chwilach żałoby często mówimy: on już jest w niebie. Rozumiemy, że to słowa pocieszenia, ale święta Faustyna i mądrość Kościoła uczą, by unikać takiego kategorycznego stwierdzenia. Dlaczego? Bo nikt z nas nie zna tajemnicy ostatniego spotkania człowieka z Bogiem. Kościół nikogo prywatnie nie kanonizuje, jedynie modli się i prosi o miłosierdzie. Prawdziwa chrześcijańska postawa to nadzieja i modlitwa, a nie pewność bez podstaw. Faustyna pisała, że wiele dusz potrzebuje oczyszczenia. Czyściec to nie potępienie, lecz miłosierna droga do pełnego zjednoczenia z Bogiem. Największym bólem dusz czyścicowych jest tęsknota za Bogiem i świadomość, że jeszcze nie mogą Go oglądać.
I właśnie tu zaczyna się nasza odpowiedzialność. Ona zapisała jasno, modlitwy żyjących niosą realną ulgę. Msze święta, koronka do Bożego Miłosierdzia, różaniec, ofiarowane cierpienia skracają czas oczyszczenia i przyspieszają spotkanie z Bogiem. Kiedy więc mówimy, już jest w niebie, łatwo niechcący zamknąć drzwi modlitwie. Bliscy przestają zamawiać mszę, zanika pamięć o czyśćcu, a dusza, jeśli potrzebuje naszej pomocy, zostaje bez wsparcia. To nie jest wyraz wiary, to raczej zbyt szybkie pocieszenie. Lepsze są słowa pokornej nadziei. Zawierzamy go Bożemu miłosierdziu. Módlmy się o pokój jego duszy. Niech Pan da mu światłość i szczęście wieczne. Tak mówili święci, tak modli się Kościół. Co robić zamiast pustych zapewnień? Po pierwsze, msza święta w intencji zmarłego. To największy dar. Jeśli możesz, zamów kilka mszy w odstępach czasu lub tak zwane msze gregoriańskie. Po drugie, koronka do Bożego Miłosierdzia przez określony czas, na przykład przez dziewięć dni, z jasną intencją. Panie Jezu, zmiłuj się nad jego duszą. Po trzecie, różaniec, akty strzeliste i małe ofiary dnia codziennego. Zmęczenie, chorobę, rezygnację z czegoś, co lubisz, ofiarowane z miłości mają wielką wartość. Po czwarte, odpusty za zmarłych, nie tylko w listopadzie. Warunki są proste. Spowiedź, komunia, modlitwa w intencjach papieża, brak przywiązania do grzechu i pobożne nawiedzenie cmentarza lub kościoła. Pamiętaj też o słowach, które budują. Zamiast na pewno jest w niebie, powiedz: Jezu, ufamy Twojemu miłosierdziu. Niech wieczny odpoczynek rozświetli Jego drogę. Panie, daj mu światłość wiekuistą. Te zdania nie odbierają nadziei, one ją zakorzeniają w Bogu, a nie w naszych wyobrażeniach. Jeśli nosisz w sercu trudne emocje, żal, niedopowiedziane sprawy, oddaj je Bogu. Zrób prosty akt przebaczenia. Panie, wybacz to, co bolało. Proszę, przybacz także jemu i zmiłuj się nad jego duszą. Takie słowa mają większą moc niż jakiekolwiek spekulacje o natychmiastowym niebie. Święta Faustyna przypomina, najlepszą miłością wobec zmarłych jest modlitwa, a nie pewność bez modlitwy. Nadzieja tak. Pewność zostawmy Bogu i Kościołowi, a my róbmy to, co do nas należy. Prośmy, wierzmy, ofiarujmy. To naprawdę pomaga. Jednym z najcięższych kamieni, które nosimy po śmierci bliskich, jest brak przebaczenia. Niewypowiedziane słowa, dawne rany, żal za to, czego nie zdążyliśmy naprawić. Święta Faustyna przypomina, miłosierdzie zaczyna się od serca. Jeśli zostawimy w nim twardość, zamkniemy drogę łasce. I sobie, i zmarłemu.
Nie chodzi o emocje. Przebaczenie to decyzja woli złożona przed Bogiem. Często łzy i uczucia doganiają dopiero później. Czego unikać? Nie powtarzaj w sercu wyroków „nigdy ci nie wybaczę”, „zabrałeś mi życie”. Takie słowa wiążą. Nie zamykaj spraw zdaniem „teraz już nic nie można zrobić”. Można, przed Bogiem. Nie pielęgnuj gorzkich wspomnień jak dowodów. Proś, by pamięć została uzdrowiona miłością. Jak postąpić dobrze? Stań przed Bogiem z prawdą. Powiedz po imieniu, co bolało, a potem zrób akt przebaczenia. Panie Jezu, w Twoje ręce oddaję N. Z Twoją łaską przebaczam mu to, co mnie zraniło. Proszę, przebacz także jemu. Nie chcę już wracać do oskarżeń. Jezu, zmiłuj się nad jego duszą i daj mi pokój serca. Jeśli czujesz, że sam też zawiniłeś, przyznaj to Bogu i poproś N o przebaczenie przed Jego obliczem. Jeśli mogłem zranić, przepraszam. To realny duchowy gest pojednania. Pomaga też prosty czyn. Zamów mszę świętą w intencji dziękczynno-przebłagalnej za zmarłego i za waszą relację. Odmów koronkę do Bożego Miłosierdzia, ofiarowaną o uzdrowienie serc. Możesz napisać list do Boga o tym, co oddajesz Jemu, bez przyzywania zmarłego i zakończyć modlitwą. Jezu, Ty się tym zajmij. Jeśli to możliwe, wyspowiadaj się nazywając konkretnie swój żal i twardość. Sakrament pojednania naprawdę zdejmuje ciężar. Pamiętaj, przebaczenie nie unieważnia krzywdy, ani nie każe zapomnieć. Przebaczenie oddaje sprawie w ręce sprawiedliwego i miłosiernego. Ten krok otwiera drogę modlitwie za zmarłego i przynosi pokój, którego nie dadzą żadne słowa pożegnania. Najskuteczniejsze jest to, co Kościół stawia na pierwszym miejscu. Msza święta. Jeśli możesz, zamów mszę w intencji zmarłego i sam w niej uczestnicz, ofiarując komunię za jego duszę. Jedna msza ma wartość nieporównywalną z niczym innym. Drugie narzędzie miłosierdzia to koronka do Bożego Miłosierdzia. Święta Faustyna pisała, że ta modlitwa szczególnie pomaga umierającym i duszom w czyśćcu. Możesz podjąć prostą nowennę. Przez dziewięć dni odmawiaj koronkę w intencji konkretnej osoby, najlepiej o godzinie piętnastej, w godzinie miłosierdzia. Jeśli nie dasz rady o tej porze, odmów ją wtedy, kiedy możesz, ale uczyń to uważnie, z jasno wypowiedzianą intencją. Trzecia pomoc to różaniec. Odmawiając dziesiątek, dodaj krótką modlitwę, wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Ten prosty akt, wypowiadany sercem, naprawdę przyspiesza drogę do światła.
Bardzo ważne są odpusty ofiarowane za zmarłych. Odpust zupełny lub cząstkowy można ofiarować w ciągu roku, spełniając zwykłe warunki: spowiedź, komunia święta, modlitwa w intencjach papieża oraz brak przywiązania do jakiegokolwiek grzechu. Do tego dochodzi czyn odpustowy, na przykład pobożna adoracja Najświętszego Sakramentu przez około trzydzieści minut, pobożne czytanie Pisma Świętego przez podobny czas, odmówienie drogi krzyżowej lub, szczególnie w listopadzie, nawiedzenie cmentarza połączone z modlitwą za zmarłych. Każdy taki odpust możesz ofiarować w intencji jednej konkretnej osoby. Miłosierdzie ma też twarz uczynku. Jałmużna, pomoc potrzebującym, cierpliwe znoszenie codziennych trudów i drobny post, jeśli świadomie ofiarujesz je za zmarłego, stają się darem, który Kościół od wieków nazywa sufragium, czyli wstawiennictwem. Możesz powiedzieć: Panie Jezu, z miłością powierzam Ci duszę N. Okaż mu swoje miłosierdzie i pozwól, by światło Twojego oblicza go ogarnęło. Jezu, ufam Ci. Taka modlitwa zamyka drzwi rozpaczy i otwiera serce na nadzieję. Dla zmarłego i dla Ciebie. To nie był film, żeby kogokolwiek osądzać. Chodziło o miłość, która pomaga naprawdę. Święta Faustyna przypomina nam trzy nigdy, które chronią serce i duszę zmarłych. Nie wzywać zmarłych i nie prosić o znaki. Nie zamykać modlitwy szybkim już jest w niebie i nie kończyć żałoby bez przebaczenia i pojednania. Zamiast tego wybieramy drogę Kościoła. Msze święta, koronka, różaniec, odpusty, ofiarowane dobro i proste akty serca. Jeśli dziś nosisz w sobie czyjeś imię, powiesz je Bogu. Możesz powiedzieć teraz: wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci, Jezu, ufam Tobie. Taka modlitwa ma sens, taka miłość przechodzi przez granicę śmierci. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Jeśli to przesłanie Ci pomogło, zasubskrybuj kanał Głos Wiary i zostaw łapkę w górę. Dzięki temu więcej osób usłyszy o Bożym miłosierdziu. Napisz w komentarzu, za kogo dziś się modlisz. Wspólnie zanieśmy te imiona przed Boga.